Siemaneczko widzowie, witam was na kolejnym odcinku z C S G O Skins. pięć tysięcy sto trzynaście złotych na moim koncie, moi drodzy. Pamiętajcie o kodzie Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu i udział w tych pięknych giveawayach, moi drodzy. Macie szansę wygrać dwa i pół tysiąca złotych, wpłacając tylko osiem czterdzieści. A już dzisiaj, godzina dwudziesta, trzeciego listopada, losowanie na Huntsmana Ultrafiolet, moi drodzy. Specjalnie dla was, który już czeka na was w ekwipunku. Będzie również kontrakcik na koskę, także zapraszam serdecznie na live'a. No i lecimy z bitewką jakąś, tak? Może zrobimy sobie dwa na dwa underdoga. I liczmy dzisiaj, że odda, bo ostatnio była padaka totalna. Zrobimy sobie tak, zrobimy sobie jeszcze tutaj Coalition, możemy sobie zrobić jeszcze Pumpkina, lub Beast Case'a i Infernala, i może Divinika, i może jeszcze sobie damy Vaporwave'a, i jeszcze może Lunarka tej. No nie, trzy tysiące sto złotych, jak na pierwszą bitwę troszkę odjechany pomysł, ale może się uda, może się uda. Miejmy nadzieję, że nie wypadnie nam tak zwany Glock Fade, bo jeśli wypadnie Glock Fade dla kolegów z naprzeciwka, no to ta bitwa już jest wygrana. Nie leci Glock Fade, także jest, jest ok. Gamma Doppler. Leci Gamma Doppler dla bota i samu. Factory New pięknie za tysiąc trzysta złotych. Coalition. Dobra, nie ma Coalition. No i teraz oglądamy, oglądamy, co tu się stanie. Pumpkin Case na buście. Ok, Bida Monster dla nich. Pięknie, sześćset złotych. Dobra, Beast Case na buściku. Nightwish. Nightwish Factory New, sześćset złotych, zajebiście. Infernal na buście, ok. No czerwone skiny teraz wiadomo w cenie. Także Bad Trip Field Testy też trochę kosztuje. Print Stream dla nich. No jest kozak, nie? Musimy tutaj coś za trzy tysiące trafić. No i nie trafiamy, jest pięknie. Jest pięknie, jest cudownie, jest perfekcyjnie. trzy tysiące siedemset wpada na nasze konto, sześćset złotych na plus. To sobie otwórzmy jednego pumpkina na buście, zaryzykujmy. Pyk, lecimy. Zobaczmy, co poleci. Okej, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Aha. Okej. O! Myślałem, że zawsze leci ten za dziewięćset. No, niestety pomyliłem się. Totalnie, że pomyliłem. Dobra. Jedna, widzowie. sześćset siedemdziesiąt złotych. Liczymy na Glocka Fade'a za dwanaście tysięcy, żeby nam poleciał, żebyśmy się trochę odbili. Żebyśmy się troszkę odbili od tak zwanego dna. Let's go. No nie, nie, nie. Przegraliśmy. A jednak nie. Jednak wygraliśmy. siedemset dwadzieścia siedem złotych. Okej, no mały plus. Ale jest to plus, tak? Niestety punktów eventowych już nie ma, widzowie. Event się zakończył. cztery procent long dog, pumpkinek, pyk, beast case, radiation, coalition i dwa sto. Robimy sobie na trzech standarda. Rzadko te standardy ostatnio gram, ale no może w końcu odda, nie? W końcu może odda ten standard. Bo ile może zabierać dla Zyszka, tak? Ile może zabierać? cztery procent long dog? Kurde, Hyper Bestia dla Adriana za tysiąc sto. No to to już będzie ciężko. To już będzie ciężko. Pumpkin case, Kraków.
Słabizna totalna, Beast Case. No nie no, aberracja chromatyczna to jest gówno. To jest gówno warty skin. Radiation na buście. Okej, tu mamy... No nie, no jest lipa. Mogłem grać underdoga. Mogłem grać underdoga i bym wygrał zajebistego wina. Bym wygrał trzy tysiące sześćset, a tak to jestem w dupie, widzowie. Tak to jestem w dupie. Pyk, gloczek do sprzedania. I co by tutaj zrobić? Może szerdzika sobie spróbujemy jednego. Szerdzika jednego możemy sobie spróbować. Liczymy na Glocka Fade'a oczywiście. Tak, tak, tak. Ym, może tak, albo nie. Albo zrobimy Royala na buście i dodamy sobie jeszcze Pumpkina jednego. I okej, niech będzie taki shirt za trzy tysiące. Za trzy tysiące, widzowie. Troszkę mi tutaj odwala, ale no chcę zrobić budżet. No leci kurde ten Glock Fade i wszyscy jesteśmy już zarobieni, także zapraszam Glocka Fade'a. Nie ma Glocka Fade'a, świetnie. Jest kurwa Dragon Tattoo za dziewięćset. Beast Case, uwaga, Kill Confirmed same, okej. Ale z jakiej jakości, Boże, tragedia. Pumpkiny, tu po dziewięćset na pewno nie ma. No, sto pięćdziesiąt dziewięć, zajebiście. Totalnie gówno leci. Radiation Case, dał szrota. Royal na buście, no daj coś. Jezu, co za gówno leci z tego, nie? I Pumpkin, nawet bez boosta. Daje Wildfire'a za czterysta i nic więcej. I tracimy tysiąc złotych na tej bitwie i mamy dwa tysiące trzysta. Mamy, widzowie, dwa tysiące trzysta. Świetnie. Nie, muszę zrobić underdoga na trzech. Trzeba spróbować tą skrzyneczką standardowo. Coalition i kurde tysiąc pięćset, no dobra, ryzykujemy. Siadam na środek, siadam na środek, będę się na nich patrzył, kurde, ze środka, w lewo, w prawo. I let's see. Byle nie Glock Fade dla mnie, bardzo bym nie chciał. Akcja i Gamma Doppler, okej. O kurwa, zajebiście, teraz żeby ten Coalition nie poleciał. Dobra, dobra, jest okej. I Pumpkin na buście, żeby nie dał jakiegoś kota totalnego. Zajebiście, mamy to, mamy to, mamy to. Mamy dwa tysiące dziewięćset z tej bitwy, jest ok, mamy trzy tysiące sześćset. Hmm, może teraz standard, ale taki troszkę mniejszy. Frostbite, Voodoo, Mongol Case. Możemy sobie zrobić A W P pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, możemy sobie zrobić Lunarka zboostowanego, możemy sobie dodać jeszcze Coalition i Pumpkina na buście. tysiąc osiemset złotych. Siadamy na trzecim miejscu, widzowie. Na trzecim miejscu siadamy. No i żeby nie wygrało pierwsze miejsce, tak, bo będzie bolało, bo będzie bolało. Będzie bolało. No i co? Zobaczmy. Proszę bardzo o ładne skiny. Frostbite na buście. Guardian, no nie, X-Ray jest na pewno droższy, dokładnie, czterysta sześćdziesiąt złotych. Voodoo. Oj, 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 ale tutaj bot Michael na razie miażdży nas. Famas jest chuja warty ten Famas. Okej, dwieście pięćdziesiąt, myślałem, że mniej. pięćdziesiąt pięćdziesiąt, okej, Hyper Bestia. Battle Scarred, lipa, lipa, lipa. Lunar na buście. Oj, przegraliśmy. Przegraliśmy to, widzowie. Chyba że Coalition? Nie ma Coalition, kurde, osiem stów musimy nadrobić. Co by się tu musiało wydarzyć? No na pewno nie ten kurwa jebany Akacz.
cztery i pół koła ziomek zgarnia. Nieźle. dwadzieścia siedem tysięcy. No i co widzowie? Tak zwany klasyk. All in. All in. Może na więcej skrzynek sobie damy, może coś poleci. Mam ostatnio widzowie totalnego pecha. Totalnego pecha na trzech. Lecimy z tym. Byle nie Glock Fade dla Zyszka. I samu dajemy. I samu trafia Glocka Fade'a, mówię wam. Pyk, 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 pyk. Byle nie dla mnie. Printstream. Fuck. Za trzysta. Dobra, nie ma źle. Oni też coś potrafiali. Nie ma źle. Frostbite. To jest chyba dobry skin. Okej, nie. Za czterdzieści osiem złotych. Voodoo, voodoo, ale tu gówno leci z tych skrzynek, ja pierdykam. Death Case na buście, Desolate Space. No musi ten bot i samo coś trafić, no. Wasteland Rebel będzie w chuj warty, no. Dokładnie, pięćset siedemdziesiąt kurwa złotych, bo jest czerwony, kurwa. Lunar Case, Glovesy, ja trafiam, kurwa. Lu Szkoda gadać. No i przegrywamy tą bitwę. Przegrywamy ją. cztery tysiące osiemset widzowie. Tak właśnie mi ostatnio idzie. Zajebiście. Oczywiście jak było do góry, tak teraz jest na dół. Pamiętajcie o kodzie Zyszko dwa dziesięć na start, dziesięć procent przy doładowaniu. Udział w tych pięknych giveawayach, moi drodzy. osiem czterdzieści wpłacając, macie szansę wygrać dwa i pół tysiąca złotych. I już dzisiaj się widzimy na losowaniu Huntsmana Ultrafiolet, moi drodzy. Zapraszam was serdecznie. Oraz będzie też kontrakcik. Do dzisiaj na live'ie.